Jo, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony ja, Kubix, a dzisiaj pokażę wam powtórkę z wczorajszego meczu. Nie wiem, zobaczymy, jak tam... Oj, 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 przegrywaliśmy najpierw. Okej. O, później wygrywaliśmy jeden jeden. Ładna bramka nawet wleciała. Dobra, kolejna bramka przeciwników. Jakiś Marcina. Dobra. Kolejna kogoś bramka i teraz nasza ostatnia. Podanie i strzał. Okej, dzięki. Odbierzemy sobie te rzeczy od razu. Dobra, odbieramy, odbieramy. Dobra. Dobra. Kolejne rzeczy odbieramy. Kolejne. I kolejne, dobra. Tutaj. A może sobie od razu zrobimy ten. Jakiś pojedynek jeden. Start. Jeden jakiś sobie pojedynek zagramy. No, pojedynek jakiś sobie zagramy. Będziemy kończyć. Start. I my się, gdy nas czyta do gierki. Dobra, już jesteśmy. Ten wczorajszy oglądałem, bo niestety nie nagrałem. Wczoraj też było jeden jeden dla nas i dla przeciwnika. Okej, czyli znowu najpierw przegrywaliśmy, a później zremisowaliśmy, jak widzicie. Dobra. Uuu. Okej, dobra. Yy, dzisiaj też będzie nagrane, czyli będzie dużo łapeczek. Nie wiem, jak widzicie, do gierki mnie coś nie może wczytać. Widzicie, oj, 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 tutaj przegraliśmy. O, tutaj wygraliśmy. trzy do dwóch. trzy do dwóch. Okej. W tym meczu mnie nie mogło być. O, jeździłem. O, dobra, prawie by polubił przeciwnika gola. O mój Boziu. Dobra, ale zauważyłem, że to nie ja. Dobra. Kolejna bramka była nasza, więc okej. Okej, że nasza.
No, bramka była nasza. Przeciwnika już nie musimy oglądać. <laughs> Dobra, i to było na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji, o łapeczce i nara!